Nudno, kurwa jego mać.
Jakieś wieści z Wyzimy?
Mamo, gdzie jesteś? Ej, nie depcz mnie!
Ten rycerz z bajki to miał mieć białe włosy, czy na białym koniu miał przyjechać?
Przyszedłem porozmawiać o zleceniu.
Zleceniu? A tak, podpisywałem coś takiego. Ponoć jakiś stwór atakuje samotnych przechodniów i porzuca ciała w oksenfurskich rynsztokach.
A czemu sami się tym nie zajmiecie?
Bo musimy wygrać tę pierdoloną wojnę i nie mamy czasu na wycieranie rynsztoków.
Najpierw porozmawiajmy o wysokości nagrody.
Jak się spiszesz, nie będziesz narzekał. Redańska armia to nie banda obdartusów, których nie stać na wynajęcie Wiedźmina.
Widzę, że poszedłeś po rozum do głowy i zaczynasz mówić do rzeczy, ale to jeszcze ciągle za dużo. Widzę. No dobrze. Tyle mogę ci zapłacić, z czystym sumieniem.
Wezmę zlecenie, ale muszę poznać więcej szczegółów.
Dowiesz się wszystkiego, co wiem.
Chciałbym obejrzeć ciała ofiar.
Trupy jak trupy.
Gdy obejrzę rany, będę wiedział, jaki potwór ich zabił.
Zapytaj naszego konowała, czy ciała są już spalone. Pewnie siedzi w tej chacie nad rzeką, gdzie urządzili kostnicę.
Są jacyś świadkowie? Ktoś widział te bestie?
Jakaś kobieta przeżyła atak. Powiadają, że od tamtego czasu nie trzeźwieje, więc szukałbym jej w karczmie w Oksenfurcie.
Nie będzie żadnych problemów z nagrodą, prawda?
Nie będzie. Chcę to mieć z głowy.
Wiedźminką, proszę, proszę.
Ten rycerz z bajki to miał mieć białe włosy, czy na białym koniu miał przyjechać?
Wracaj, skąd przyszedłeś. Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie?
Na cyce południcy większy z ciebie łachmaniarz niż ze mnie.
Dobrze słyszałem, że kupiłeś 300 łokci czarnego sukna.
Groźny znak cechowy nosisz.
Pamiętam cię. Co podać?
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Sprzedam sukno na
O! Może postawisz butelkę ofierze bestii?
A opowiesz mi o ataku potwora?
Bez kolejnej butelki nie dam rady.
Póki nie skończymy rozmawiać, wolałbym, żebyś była trzeźwa. Później możesz kupić swoją butelkę.
Niech będzie. Wychodziłam wtedy z karczmy. Możliwe, że wypiłam trochę za dużo, ale na pewno mi się nie przywidziało. I wtedy coś w zaułku nazwało mnie po imieniu. Było ciemno i nie widziałam tego czegoś, ale to na pewno nie był człowiek.
Skąd pewność?
Po prostu wiem. To coś złapało mnie za rąbek spódnicy, ale udało mi się wyrwać i uciec.
Tylko tyle? Niewiele widziałaś.
Ty też mi nie wierzysz? Pierdol się.
Nie spotkaliśmy się przypadkiem w Loc Muinne?
O! No gdzie?
Na cyce południcy większy z ciebie łachmaniarz.
Jak my się dostaniemy do Białego Mostu? Na gościńcu dezerterzy albo zbójcy. W lesie licho. Zostaje rzeka. Zrzucimy się we trzech i wynajmiemy jaką.
Na cyce południcy większy z ciebie łachmaniarz niż ze mnie.
Chleba nie ma, pieniędzy nie ma. Bida, panie. Wczoraj znaleźli kolejnego trupa. I kropelki. Zostały same.
Znoszona bransoleta. Pod pozłotą widać srebro. Za duża na kobiecą rękę. Raczej napastnik ją zgubił.
Na nas nawet nie spojrzy.
Zaraz się zatrujesz.
Ale jak to?
3 funtami stali.
Co potworowi za różnica, czy ktoś biedny, czy zamożny?
Ty, piękny, co trzeba zrobić, żeby taką bladą mordę mieć?
Miecze? Rozsądnie. Tu nie jest bezpiecznie.
Zszyj czerwony z czerwonym, żółte z żółtym, białe z białym. Bardzo zabawne.
Ty jesteś medykiem? Chciałbym obejrzeć ciała ofiar bestii.
A tak, jeszcze nie kazałem ich spalić.
Zamierzasz przeprowadzić autopsję? A może już ją zrobiłeś?
A po co? Żebracy i lumpy. Wszyscy śmierdzieli tanim winem.
Mogę rzucić okiem na te zwłoki?
Nie chcę, żebyś tu się szwendał.
Mam wrócić z rozkazem na piśmie?
Ja pierniczę, jaki namolny. Masz tu klucz do kostnicy. Idź i oglądaj do woli.
Był zalany i ktoś ściągnął go po bruku. Ma ślady kłów na szyi. Wampir ssał jego krew. Ugryzienie wampira i mocna woń alkoholu, jak poprzednio. Obrażenia na ciele ofiar i zamiłowanie do biżuterii wskazują, że to katakan. Wampir lubi krew pijanych i to jest sposób, żeby go zwabić.
Postawiłbym diagnozę anemia, ale ty normalny nie jesteś.
Co poradzić?
Zaraz się Mówię wam, takiego wczoraj węgorza wyłowiłem. Długi na 5 stóp, gruby jak moje ramię, a jaki tłuściutki.
Wiedźmin?
Też chciałbyś zarobić, co?
Kurwa rzecz!
Dobrze słyszałem, że kupiłeś 300 łokci czarnego sukna?
Interes.
Jest wojna, ludzie kupują tylko to, co...
Trzymaj się ode mnie z dala. Honor i ojczyzna!
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie? Do mnie, ludziska, do mnie!
Pamiętam cię. Co podać?
Chcę się uchlać jak świnia, koniecznie tanim winem.
Kłopoty z dziewczyną czy nieudane interesy?
Żadna z tych rzeczy, po prostu taką mam pracę.
Ale należność muszę przyjąć z góry.
Polewaj. Kubek ma być cały czas pełny.
Redania.
Pierwsza panna z Wikowaro zawsze rada iść na siano. Druga panna z Wikowaro daje sam tylko rano.
Katakan nie słyszy. Spróbuję kawałek dalej.
Widziałeś już, co mam na straganie?
Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa.
Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada! Upadek obyczajów!
Dobrze już, dobrze, dobrze.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Czuję twoją krew.
Chodź tu, wywłoko.
Będę pił twoją krew.
Chodź, nie pierdol.
Jestem. Tu jestem.
No chodź. Gdzie jest ten przeklęty katakan? O, słyszę go. Kieruję się do chatki nad rzeką.
Odejdź, póki jeszcze możesz.
No, ile mam czekać?